W samo południe smoki i ich jeźdźcy stanęli kręgiem wokół rozległej zielonej łąki na płaskim szczycie niewiarygodnie wyważonej góry z Mogbergu. Za nimi znalazło się dość miejsca dla gromady sług i niewolników, a także innych, którzy jakoś potrafili zdobyć środki utrzymania na dachu świata. Wszyscy obserwowali postacie zebrane pośrodku trawiastej areny. Byli tu jeźdźcy smoków, wśród nich Lioirt i jego brat Liartes. Ten pierwszy wciąż rozcierał nogi, krzywiąc się lekko z bólu. Trochę z boku stała Liessa z Chrunem i kilkoma osobistymi służącymi. Pomiędzy grupami zajął miejsce dziedziczny mistrz wiedzy z Mogbergu. Jak wszyscy wiecie, zaczął niepewnie. Jak wszyscy wiecie, zaczął niepewnie. Nasz niecałkiem zmarły władca z Mogbergu, Grejcha I, postawił warunek, że nikt nie odziedziczy tronu, póki jedno z jego dzieci nie poczuje się dostatecznie silnym. Czy też silną, co przecież być może. By wyzwać i pokonać swe rodzeństwo w walce na śmierć i życie.
Tak, tak, przecież wszyscy o tym wiedzą. Kończ szybciej.
Rozległ się z pustki obok niego cienki, rozdrażniony głos. Mistrz wiedzy przełknął ślinę. Nie mógł się pogodzić, że jego pan nie zechciał skonać jak należy. Czy ten staruch jest w końcu martwy, czy nie? Nie jestem pewien, wymamrotał. Czy to dozwolone, by przekazać wyzwanie przez zastępcę?
Dozwolone, dozwolone,
warknął bezcielesny głos Grejchy.
To dowodzi inteligencji. Szybciej, bo zmarnujemy cały dzień.
Wyzywam was! Chrun spojrzał na braci. Obu naraz! Lioirt i Liartes wymienili spojrzenia. Będziesz z nami walczył równocześnie? Zapytał Liartes, wysoki i chudy, z długimi czarnymi włosami. Tak.
To dość nierówna walka. Tak, mam przewagę liczebną. 1 do 2. Lioyrt zmarszczył czoło. Ty bezczelny barba... Tego już za wiele! Warknął Chrun. Ja! Mistrz wiedzy uniósł dłoń, by go powstrzymać. Zabroniona jest walka na polu śmierci, oznajmił i urwał, rozważając sens własnych słów. Wiecie, o co mi chodzi. Spróbował zrezygnowany. Jako osoby wyzwane książęta Lioyrt i Liartes mają prawo wyboru broni, dodał. Smoki, odparli zgodnie. Liessa prychnęła. Smoki można wykorzystywać ofensywnie, są zatem bronią, stwierdził stanowczo Lioyrt. Jeśli się nie zgadzasz, możemy rozstrzygnąć to walką. Tak jest, potwierdził jego brat i skinął na Chruna. Mistrz wiedzy poczuł, jak widmowy palec stuka go w pierś.
Nie stój tak z rozdziawioną gębą,
odezwał się cmentarny głos Grejchy.
Pośpiesz się, co?
Chrun odstąpił, kręcąc głową.
Raz mi wystarczy. Wolę raczej zginąć, niż walczyć na którymś z tych zwierzaków.
Giń zatem, rzekł jak najuprzejmiej mistrz wiedzy. Lioyrt i Liartes szli już przez murawę do miejsca, gdzie czekali słudzy z ich wierzchowcami. Chrun obejrzał się na Liessę. Ta wzruszyła ramionami.
Nie dostanę nawet miecza?
Poprosił.
Albo chociaż noża?
Nie, odparła. Nie spodziewałam się tego. Nagle wydała się niższa. Cała duma odpłynęła. Przykro mi.
Tobie jest przykro?
Tak, przykro mi.
Właśnie mi się zdawało, że powiedziałaś, że ci przykro.
Nie patrz tak na mnie. Mogę ci wyobrazić najwspanialszego smoka.
Nie!
Mistrz wiedzy wytarł nos w chustkę. Przez chwilę trzymał jedwabny kwadrat tkaniny, po czym upuścił go. Chrun odwrócił się, słysząc huk bijących powietrze skrzydeł. Smok Lioyrta był już w powietrzu i leciał ku nim. Sunąc tuż nad murawą, wystrzelił z paszczy kulę ognia. Wypaliła na trawie czarną smugę pędzącą z sykiem w stronę Chruna.
Barbarzyńca w ostatniej chwili odepchnął Liessę i poczuł ból oparzenia na ramieniu. Odskoczył, padł na ziemię, przetoczył się i znów stanął na nogach. Gorączkowo rozglądał się za drugim smokiem. Ten nadleciał z boku i, by uniknąć płomienia, Chrun został zmuszony do źle zaplanowanego skoku z miejsca. Smoczy ogon trafił go mocno w czoło. Chrun podniósł się i potrząsnął głową, by przegnać wirujące gwiazdy. Poparzony grzbiet piekł potwornie. Lioirt nadlatywał do kolejnego ataku, tym razem wolniej, by reagować na nieoczekiwaną zwinność wielkiego barbarzyńcy. Gdy zbliżyła się ziemia, zobaczył go, stojącego nieruchomo, z rękami zwieszonymi po bokach. Łatwy cel. Kiedy smok przeleciał, Lioirt odwrócił głowę, oczekując widoku bardzo wielkiej kupy popiołu. Nie dostrzegł niczego. Zdziwiony, spojrzał przed siebie i wtedy zobaczył Chruna. Barbarzyńca trzymał się jedną ręką łusek na łopatce smoka, a drugą próbował stłumić płomień we włosach. Dłoń Lioirta sięgnęła do sztyletu, lecz ból wyostrzył jak igłę i tak już błyskawiczne reakcje Chruna. Cios na odlew trafił w nadgarstek mistrza smoków i szerokim łukiem posłał broń w stronę ziemi. Kolejne uderzenie sięgnęło podbródka. Niosący podwójny ciężar smok leciał zaledwie kilka jardów nad ziemią, co okazało się szczęśliwym zbiegiem okoliczności, ponieważ gdy tylko Lioirt stracił przytomność, smok w mgnieniu oka przestał istnieć. Liessa podbiegła, by pomóc Chrunowi wstać na nogi. Mrugał niepewnie.
Co się stało? Co się stało?
Zapytał chrapliwie. To było fantastyczne! Zawołała. To jak wykręciłeś salto w powietrzu i w ogóle.
Tak, ale co się stało?
Dość trudno to wytłumaczyć. Chrun rzucił okiem na niebo. Wysoko w górze krążył Liartes, zdecydowanie ostrożniejszy z dwóch braci.
Masz jakieś 10 sekund, żeby spróbować,
rzekł Chrun. Smoki.
Tak.
One są urojone.
Znaczy, tak jak te urojone oparzenia na mojej ręce?
Tak. Nie! Gwałtownie pokręciła głową. Będę musiała później ci o tym opowiedzieć.
Dobrze. Jak tylko znajdziesz naprawdę dobre medium.
Warknął Chrun. Liartes zniżał się szerokimi kręgami. Słuchaj, nie przerywaj. Gdyby mój brat był nieprzytomny, jego smok by nie istniał, nie znalazłby przejścia do...
Uciekaj!
Wrzasnął Chrun, odepchnął ją, a sam padł płasko na ziemię. Smok Liartesa przeleciał nad nimi, pozostawiając kolejną dymiącą szramę na murawie. Kiedy nabierał wysokości do następnego ataku, Chrun poderwał się i pognał między drzewa rosnące na skraju areny. Były dość rzadkie i bardziej przypominały przerośnięty szeroki żywopłot, ale przynajmniej smok nie zdoła tamtędy przelecieć. Nie próbował. Liartes sprowadził bestię do lądowania kilka jardów od linii drzew i zeskoczył na trawę. Smok złożył skrzydła i wsunął głowę w listowie, a jego pan oparł się o pień i pogwizdywał obojętnie. Mogę cię spalić, oznajmił po chwili. Krzaki nie drgnęły. Czy siedzisz w tamtym ostrokrzewie? Ostrokrzew zmienił się w kulę ognia. Jestem pewien, że widziałem jakiś ruch w tych paprociach. Paprocie stały się szkieletami białego popiołu. Przedłużasz tylko walkę, barbarzyńco. Dlaczego się nie poddasz? Spaliłem już mnóstwo ludzi. Zapewniam cię, że to wcale nie boli. Zawołał Liartes, spoglądając kątem oka na krzewy. Smok nadal eliminował zagajnik, spopielając każdy nadający się na kryjówkę krzak czy kępę paproci. Liartes dobył miecza i czekał. Chrun zeskoczył z drzewa i ruszył biegiem. Smok ryknął za jego plecami i łamiąc gałęzie próbował się odwrócić, lecz Chrun biegł, biegł ze wzrokiem utkwionym w Liartesa i suchym konarem w dłoni. Na krótkich dystansach stworzenie dwunogie zwykle potrafi wyprzedzić stworzenie czworonogie, a to z powodu czasu, jaki zajmuje czworonogowi zorientowanie się w tych wszystkich nogach. Jest to fakt bez wątpienia prawdziwy, choć niezbyt powszechnie znany. Chrun słyszał za sobą drapanie pazurów i groźne dudnienie. Smok próbował rozwinąć skrzydła i wzlecieć.
Gdy przeciwnik był już blisko, mistrz smoków zadał złośliwe cięcie od dołu. Klinga uwięzła w gałęzi. Chrun zderzył się z nim i obaj upadli na ziemię. Smok zaryczał. Liartes wrzasnął, gdy Chrun z anatomiczną precyzją kopnął kolanem w górę. Zdołał jednak na ślepo zadać cios, który złamał nos barbarzyńcy. Chrun odepchnął przeciwnika, podniósł się i spojrzał prosto w dziki koński pysk smoka o rozszerzonych nozdrzach i kopnął z całej siły, trafiając w skroń wstającego Liartesa. Mistrz smoków upadł. Smok zniknął. Płynąca w stronę Chruna kula ognia rozpraszała się, a kiedy go dosięgła, była już tylko podmuchem ciepłego powietrza. Zapadła cisza, zakłócana jedynie trzaskiem płonących krzewów. Chrun podniósł nieprzytomnego przeciwnika i truchtem ruszył z powrotem na arenę. W połowie drogi znalazł rozciągniętego na ziemi Lioirta. Pochylił się i sieknąwszy lekko zarzucił go sobie na wolne ramię. Liessa i mistrz wiedzy czekali na podwyższeniu na skraju łąki. Kobieta uspokoiła się już i spoglądała chłodno, jak Chrun rzuca jej do stóp obu pokonanych. Ludzie wokół stali w pozach pełnych szacunku, jak dworzanie. Zabij ich, poleciła. Zabijam, kiedy mam ochotę, odparł. Zresztą nie wypada zabijać nieprzytomnych. Trudno sobie wyobrazić bardziej sprzyjający moment, zauważył mistrz wiedzy. Liessa parsknęła. W takim razie wypędzę ich, stwierdziła. Utracą moc, gdy tylko znajdą się poza zasięgiem magii z Mogbergu. Będą zwykłymi zbójami. Czy to cię zadowala? Tak. Jestem zaskoczona twoją łaskawością, Chrunie. Chrun wzruszył ramionami. Człowiek na moim stanowisku nie może inaczej. Musi dbać o swój wizerunek. Rozejrzał się. Zatem jaka jest następna próba? Ostrzegam cię, że jest niebezpieczna. Jeśli zechcesz, możesz teraz odejść. Jeśli jednak przejdziesz tę próbę, zostaniesz władcą Zmokbergu i naturalnie moim ślubnym małżonkiem.
Chrun patrzył jej w oczy i myślał o swym dotychczasowym życiu. Nagle odniósł wrażenie, że pełno było długich nocy przesypianych pod gołym niebem, zaciętych walk z trollami, strażą miejską, niezliczonymi bandytami i złymi kapłanami, a także przynajmniej trzykrotnie z prawdziwymi półbogami. I po co to wszystko? Trzeba przyznać, że zdobył całkiem spore skarby. Ale co się z nimi stało? Ratowanie uwięzionych dziewic dawało przelotne korzyści, ale na ogół kończyło się tym, że lokował je w jakimś mieście z niezłym posagiem. Głównie dlatego, że po pewnym czasie nawet wyjątkowo zgodna ex-dziewica stawała się zaborcza i nie wykazywała zrozumienia dla jego wysiłków, by ocalić jej siostry w nieszczęściu. Krótko mówiąc, życie dało mu niewiele ponad reputację i pajęczynę blizn, a stanowisko władcy może być całkiem dobrą zabawą. Chrun uśmiechnął się szeroko. Z taką bazą, tymi smokami i niezłym oddziałem zbrojnych można się pokusić o wiele. Poza tym dziewka nie była brzydka. Trzecia próba? Spytała. Czy znowu będę bezbronny? Chciał wiedzieć Chrun. Liessa wolno zdjęła hełm, uwalniając sploty rudych włosów. Następnie odpięła broszę płaszcza. Pod spodem była naga. Chrun zmierzył ją wzrokiem, a jego mózg działał jak dwie myślowe maszyny liczące. Jedna wyceniała złoto bransolet, tygrysie rubiny w pierścionkach na palcach u nóg, diament zdobiący pępek i dwie siateczki srebrnego filigranu. Druga maszyna była podłączona bezpośrednio do jego libido. I obie podały rezultaty, które zadowoliły go w najwyższym stopniu. Liessa podała mu puchar wina. Nie sądzę, rzekła. Ale on nie próbował cię ratować, przypomniał Rincewind, wytaczając ostatni argument. Z całej siły obejmował dwukwiata w pasie. Smok wolno zataczał krąg, a świat pochylał się pod niebezpiecznym kątem. Nowa wiedza maga, że łuskowaty grzbiet, na którym siedzi, istnieje tylko jako rodzaj trójwymiarowego marzenia, wcale nie pomagała w walce ze skręcającym aż do pięt zawrotem głowy. Myśli wciąż zahaczały o możliwe rezultaty nagłej utraty koncentracji przez dwukwiata.
Nawet Chrun nic by nie poradził przeciwko tym kuszom, odparł z uporem Dwukwiat. Gdy smok wzniósł się wyżej nad lasem, gdzie ich trójka spędziła wilgotną i niespokojną noc, słońce wzeszło ponad krawędzią dysku. I natychmiast mroczne błękity i szarości przedświtu uległy przemianie w jasną rzekę spiżu, która płynęła przez świat, rozbłyskując złotem tam, gdzie dotknęła lodu, wody albo świetlnej tamy. Ze względu na wysokie natężenie otaczającego dysk pola magicznego, samo światło porusza się tam z prędkością poddźwiękową. Ta interesująca własność została pożytecznie wykorzystana na przykład przez lud Sorka z Wielkiego Nefu. Przez stulecia konstruowali oni delikatne i skomplikowane tamy, a doliny wykładali polerowaną miką, by schwytać powolne słoneczne światło i jakby zmagazynować je. Migotliwe rezerwuary nefu, przelewające się po kilku tygodniach słonecznej pogody, stanowią z powietrza widok doprawdy wspaniały. Pechowo się zatem złożyło, że Dwukwiat i Rincewind jakoś nie spojrzeli w tamtą stronę. Przed nimi sterczał w niebo Zmokberg, niemożliwość o wadze miliarda ton. Nie wyglądał tak źle, póki Rincewind nie odwrócił głowy i nie zobaczył, jak po pejzażu chmur rozwija się zwolna cień góry. Co widzisz? Zapytał smoka Dwukwiat. Widzę walkę na szczycie, nadpłynęła łagodna odpowiedź. A nie mówiłem? Zawołał Dwukwiat. Pewnie w tej chwili Chrun walczy o życie. Rincewind milczał. Po krótkiej chwili Dwukwiat spojrzał za siebie. Mag wpatrywał się pilnie w absolutną pustkę i bezgłośnie poruszał wargami. Rincewind! Mag jęknął cicho. Słucham? Zapytał Dwukwiat. Co powiedziałeś? Całą drogę. Upadek. Wymruczał Rincewind. Na chwilę zogniskował spojrzenie, zrobił zdziwioną minę i ze zgrozą otworzył szeroko oczy. Popełnił błąd i spojrzał w dół. A! Zaopiniował i zaczął się zsuwać. Dwukwiat powstrzymał go. Co się dzieje? Rincewind spróbował zamknąć oczy, lecz jego wyobraźnia nie miała powiek i gapiła się ciągle.
Nie boisz się wysokości? Zdołał wykrztusić. Dwukwiat popatrzył uważnie w dół, na maleńki świat nakrapiany cieniami obłoków. Myśl o strachu nie przyszła mu wcale do głowy. Nie, odrzekł. Niby dlaczego? Po upadku z 40 stóp człowiek jest tak samo martwy, jak po upadku z 1000 sążni. Tak uważam. Rincewind usiłował rozważyć to na chłodno, ale jakoś nie pojmował logiki wywodu. Nie spadania się obawiał, a raczej uderzenia o ziemię. Dwukwiat chwycił go szybko. Spokojnie, rzucił pocieszająco. Jesteśmy prawie na miejscu. Chciałbym znowu być w mieście, jęknął Rincewind. Chciałbym znowu być na ziemi. Zastanawiam się, czy smok mógłby polecieć aż do gwiazd. Dumał na głos Dwukwiat. To by było coś. Jesteś obłąkany, stwierdził rzeczowo Rincewind. Turysta nie odpowiadał. Rincewind wychylił się zza jego pleców i z przerażeniem stwierdził, że Dwukwiat z dziwnym uśmiechem spogląda na blednące gwiazdy. Nawet o tym nie myśl, dodał groźnie mag. Człowiek, którego szukasz, rozmawia ze smoczą księżniczką, poinformował smok. Odpowiedział Dwukwiat, wciąż zapatrzony w gwiazdy. Co? Zawołał niespokojnie Rincewind. A tak, chrun, przypomniał sobie Dwukwiat. Mam nadzieję, że zdążymy. Nurkuj teraz. Zejdź nisko. Rincewind otworzył oczy, kiedy wicher nabrał mocy huraganu. Może to pęd powietrza rozdmuchał mu powieki, w każdym razie nie pozwalał ich zamknąć. Płaski wierzchołek Zmokbergu wzniósł się ku nim. Podskoczył groźnie, wykręcił i zmienił w pędzące z obu stron zielone, rozmazane plamy. Zamigotały maleńkie lasy i pola. Krótki, srebrzysty rozbłysk mógł być tą rzeczką, która spływała w powietrze z krawędzi płaskowyżu. Rincewind próbował wypchnąć z umysłu to wspomnienie, ale ono najwyraźniej świetnie się tam czuło, terroryzowało innych mieszkańców i kopało meble.